Szanowni Państwo, witamy wszystkich bardzo serdecznie na konferencji prasowej poświęconej podziękowaniu za zbierane podpisy. Oczywiście te podpisy zbieramy dalej i nadal prosimy Państwa o to, aby je zbierać. W chwili obecnej w okręgu przemysko-krośnieńskim udało nam się nazbierać siedemdziesiąt tysięcy podpisów. Myślę, że do końca kampanii okresu zgłaszania będzie to sto tysięcy, więc piękny, wspaniały wynik, blisko siedemdziesiąt tysięcy podpisów w chwili obecnej na doktora Karola Nawrockiego, obywatelskiego kandydata na prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej. W kilku słowach chcielibyśmy dzisiaj zachęcić wszystkich Państwa do głosowania, a także przedstawić program kandydata Karola Nawrockiego, kandydata na prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej.
Szanowni Państwo, kandydat obywatelski, pan doktor Karol Nawrocki, ma kompletną wizję Polski. Ma wizję Polski dla przeciętnych Polaków, zwyczajnych Polaków i będzie się zajmował problemami zwyczajnych Polaków, a nie tylko wpływowych elit. Program pana Karola Nawrockiego jest bardzo szeroki, zawiera się w dwudziestu jeden punktach. Ale gdy przedstawimy ten program, to chcielibyśmy na początku powiedzieć, że ten program jest zarówno dotyczący polityki wewnętrznej państwa, jak też zewnętrznej, czyli międzynarodowej. I bądźcie Państwo pewni, że Karol Nawrocki będzie prezydentem zwykłych ludzi, a nie prezydentem elit. Będzie prezydentem, który będzie walczył o więcej pieniędzy w kieszeniach Polaków, a nie prezydentem drożyzny. Będzie prezydentem zaangażowanym w sprawy Polaków, bo zaangażowanie jest w jego D N A, a nie prezydentem leniem. Będzie prezydentem, który wie, jak spełniać obietnice, bo wszystkich swoich zobowiązań, jakie miał do tej pory w swojej karierze zawodowej, dopełnił, a nie prezydentem <clears throat> złamanych obietnic, tak jak pan Trzaskowski, o którym cały czas porównujemy. Będzie prezydentem, który jest kandydatem obywateli, a nie kandydatem elit, jak pan Trzaskowski. Nie kandydatem mało że elit, ale Tuska, bo przecież jest wiceprzewodniczącym Tuska. Pan Karol Nawrocki będzie prezydentem Polaków, a nie prezydentem obcych interesów.
Będzie prezydentem stabilnych sojuszy, które będzie kontynuował te, które rozpoczął Andrzej Duda, między innymi sojuszem ze Stanami Zjednoczonymi, a nie prezydentem zagrożenia bezpieczeństwa, bo widzimy, że ostatnie pociągnięcia zarówno Tuska, jego rządu, jego ministrów dążą do destabilizacji z naszym najważniejszym sojusznikiem, jakim, jakim są Stany Zjednoczone. Bo Stany Zjednoczone mają z nami sojusz międzynarodowy i w NATO od y, czasu ich państwowości. I my mamy argumenty, aby czuć się bezpiecznymi przy sojuszu ze Stanami Zjednoczonymi w NATO, ale niestety te sojusze ostatnio są przez obecny rząd odraczane, są łamane. Zatem, szanowni państwo, głosujmy na pana doktora Karola Nawrockiego, bo on jest tym człowiekiem, który, który zapewni stabilność Polsce i stabilność również międzynarodową. W tym kierunku będzie działał.
Jeszcze raz serdecznie dziękujemy wszystkim, którzy zaangażowali się w akcję zbierania podpisów. Ona trwa. Warto zbierać podpisy na Karola Nawrockiego, ale przede wszystkim osiemnastego maja warto na niego oddać swój głos. Karol Nawrocki gwarantuje bezpieczeństwo naszej ojczyzny Polski, gwarantuje bezpieczeństwo naszych rodzin, gwarantuje bezpieczeństwo biznesu i gwarantuje dobrą przyszłość dla Polski. Głosujmy na doktora Karola Nawrockiego.
Doktor Karol Nawrocki jest kandydatem obywatelskim, ale kandydatem w pełni polskim. Doktor Karol Nawrocki jest kandydatem, który przyjmie na siebie obowiązki polskie i nie dopuści do zniszczenia lasów państwowych, polskiego rolnictwa, polskiego przemysłu obronnego, polskiej gospodarki. Głosujemy na Karola Nawrockiego. Świetny kandydat.
Piotruś, zakończ jeszcze. Podziękuj Państwu za przybycie.
Bardzo wszystkim Państwu serdecznie dziękujemy. Karol Nawrocki to gwarancja lepszej Polski, to centralny port komunikacyjny, to stop migrantom, to wszystko co ważne, bo jesteśmy dzisiaj w Krośnie. Krosno też przewidziane jest jako jedno z centrów dla migrantów. Poprzyjmy Karola Nawrockiego.
Ja myślę, że możemy przynajmniej hasłowo podać Państwu program Karola Nawrockiego, który się skupia w dwudziestu jeden punktach.
Przeczytam punktowo, Państwo możecie to rozszerzyć w swoich pytaniach. Pierwsze to jest obniżenie V A T do dwudziestu dwóch procent. Drugie, niższe i prorodzinne podatki. Zero P I T dla rodzin z dwójką i więcej dzieci do pierwszego progu podatkowego, który ze stu czterdziestu tysięcy byłby podwyższony. To proste podatki dla firm. To stop podwyżce podatków. To tani prąd o trzydzieści trzy procent, rachunki o jedną trzecią w dół. To centrum obsługi pacjenta i koniec z chaosem w służbie zdrowia. Karol Nawrocki to godna waloryzacja emerytur, która ma wynosić co najmniej sto pięćdziesiąt złotych, a nie jak ostatnio, w ostatnim roku, dwudziestym piątym, o siedemdziesiąt złotych. I Karol Nawrocki to po pierwsze Polska i będzie dbał przede wszystkim o interesy Polski. Karol Nawrocki to stop Zielony Ład. To bezpieczne dzieciństwo bez ideologii, zatrzymanie pomysłów do łatwej zmiany pozornej płci przez dzieci, to nie dla adopcji przez pary homoseksualne, to nie dla ideologii gender i L G B T w szkołach. Karol Nawrocki to dobra polska szkoła. To wszyscy równi wobec prawa, a sądy godne zaufania. Karol Nawrocki to stop pakietowi migracyjnemu i bezpieczeństwo ponad podziałami. Karol Nawrocki to skuteczna obrona cywilna i wielka czwórka rozwoju, czyli C P K, atom, porty i strefy inwestycyjne. Karol Nawrocki to inwestycje na co dzień. To wspieranie rolnictwa, szanowni państwo, i dbanie o polską wieś. Karol Nawrocki to polski złoty i nie dla euro. I w końcu własne M, na które tak czekają młode małżeństwa. Karol Nawrocki to Fundusz Rozwoju Technologii Przełomowych, który zapewni finansowanie co najmniej pięć miliardów rocznie na rozwój bezpiecznych technologii przełomowych, jak sztuczna inteligencja, komputery kwantowe czy biotechnologia i produkcja leków. W każdym z tych podpunktów, jest ich dwadzieścia jeden, mamy konkretne treści, które tylko Karol Nawrocki jest w stanie przeforsować i zatrzymać niebezpieczne, niedobre dla rozwoju Polski pomysły obecnej rządzącej koalicji. Dlatego jeszcze raz prosimy, szanowni państwo, głosujmy za prawdziwym patriotą, człowiekiem, który sprawdził się w rodzinie, w życiu publicznym, który ma pełny obraz Polski i chce dobra Polski. Karol Nawrocki to kandydat, który kocha Polskę, a z miłości czyni się wiele. Dlatego bardzo proszę o głosowanie na Karola Nawrockiego. Dziękuję.